Czyli już z takich oficjalnych informacji mamy potwierdzone 3 zgony, 22 osoby porażone, niektóre w bardzo ciężkim stanie. Już tutaj szpital nie przyjmuje poszkodowanych, już są prawdopodobnie zawożeni do Nowego Targu, a bardziej poszkodowani do Krakowa. W związku z tym wszystkie imprezy w Zakopanem zostały odwołane. W tym momencie w starostwie trwa sztab kryzysowy. No, fatalnie jest. Jeszcze nie mamy wszystkich danych ze strony Słowacji, bo tam również poraziło bardzo dużo osób. Te osoby dopiero są gdzieś transportowane, z niektórymi w ogóle nie ma kontaktu.
Tomasz Kubat, uwaga, dobry wieczór z Zakopanego. Wakacyjna górska przygoda momentalnie zamieniła się w jedną z największych katastrof w polskich górach. Gwałtowna burza z piorunami spadła na turystów w Tatrach wczoraj tuż po 13. A jeszcze o 12:35 szczyt Giewontu wyglądał tak, jak widać na tym zdjęciu. Nic nie wskazywało na to, że wkrótce 150 osób odniesie tu rany, a 4 osoby zginą.
Pioruny, które uderzały w wielki metalowy krzyż na szczycie Giewontu, poraziły m.in. Huberta i Adriana. Czuliście ten przechodzący prąd?
Tak, było czuć na całym ciele, najbardziej właśnie lewa strona, ręce i nogi.
Ty jesteś poparzony?
Mam poparzone okolice żeber.
Ale nic więcej wam się nie stało, jak rozumiem.
Nie, jest okej, tylko jesteśmy tyle, że w szoku.
No, można powiedzieć, że mieliście sporo szczęścia.
No dokładnie, w porównaniu z tym, jakie były tam obrażenia u innych ludzi, otwarte złamania i w ogóle niektórzy nawet zginęli właśnie, no to mieliśmy bardzo dużo szczęścia.
Widzieliście ofiary śmiertelne tej katastrofy?
Tak, widzieliśmy.
To byli ludzie właśnie porażeni piorunami czy przygnieceni skałami
Porażeni, jedna dziewczynka dostała właśnie kamieniem w tył głowy.
i zmarła tam.
No tak.
Czy wy byliście sami na tym szczycie?
Było tam pełno osób, ze znajomych to było nas 7, a tak to było bardzo dużo osób na szczycie. No nie było gdzie po prostu postawić nawet nogi, nie?
Czyli jak zaczęła się ta tragedia, ta katastrofa, to nawet nie można było łatwo uciec stamtąd.
Nie, zaczął padać deszcz, skały były śliskie i ludzie zaczęli po prostu pchać się wszyscy. I nie było po prostu szansy nawet, żeby jakoś szybciej schodzić. Bo albo by pospadali na dół, albo... Nie wiem.
Czyli te 4 ofiary śmiertelne to tak naprawdę szczęście w nieszczęściu, bo tych ofiar mogło być dużo więcej.
No mogło być o wiele dużo.
Jak to się stało? Jak to jest możliwe, że jedne osoby w tym samym miejscu tracą życie, a drugie jakoś cudem uchodzą prawie bez ran?
Uderzenie pioruna to jest bardzo gwałtowne zjawisko i prąd potrafi się rozejść z takiego miejsca za pośrednictwem cieków wodnych, mokrych kamieni, łańcuchów, więc to jest zjawisko, które no trudno tak opisać, szczególnie w takiej skali, jakie się wydarzyło tam, kiedy było tak, tak dużo ludzi, więc trudno jednoznacznie odpowiedzieć na takie pytanie.
To kto ma buty, ma znaczenie?
No oczywiście chyba też, bo na przykład jeżeli ktoś ma jakieś buty z gumową, grubą podeszwą, to jest mniejsze przewodnictwo, jest to większa izolacja. Być może, że jeżeli ktoś ma coś metalowego u siebie w plecaku czy gdzieś w kieszonce, może być większe przewodnictwo wtedy tej elektryczności. To od różnych rzeczy może zależeć.
I od szczęścia po prostu.
Także zdarzały się takie rzeczy, że stał obok siebie ojciec z synem, ojca zabiło, syn przeżył.
Dziękuję za te wyjaśnienia. Do was mam jeszcze takie pytanie. Czy wy uciekaliście stamtąd, czy staraliście się komuś pomagać? Jak to było?
Uciekało się w sensie, żeby dbać o siebie. Wiadomo, żeby nam się nic nie stało.
I najbliższym.
Tutaj jak rodzina najbliższa, tutaj staraliśmy się, żeby ich sprowadzić bezpiecznie na dół, ale jeżeli się widziało jakieś osoby, to starało się każdego po prostu, kto był w pobliżu, możliwe, żeby go przytrzymać, złapać, to jak najprędzej łapało się te osoby, żeby za rękę, cokolwiek, żeby nikt się nie ześliznął.
Spotkałeś osobę, która straciła wzrok podczas tej katastrofy.
Tak, szliśmy wszyscy i siedziała sobie pani na kamieniu I ona po prostu się nie ruszała i tak na nią spojrzałem, a ona nagle zapytała, czy ktoś tutaj w ogóle przechodzi. Ja się do jej strony zwróciłem, mówię, że idziemy, uderzył tutaj piorun, czy coś pani jest? Ona mówi, że straciła wzrok, no i wtedy szybko ją tylko złapałem za rękę, mówię, schodzimy w dół, czy ktoś z panią jest? Ona mówi, że jest z nią mąż oraz dziecko i że byli troszeczkę niżej i zaczęliśmy ją wtedy sprowadzać tam na dół.
To trudne w takiej sytuacji.
Prowadziłem ją za ręce, tak, ponieważ nic nie widziała i uważałem, żeby nie zeszła na prawo czy na lewo, bo skały były mokre, buty się ślizgały i po prostu tutaj mówiłem pani, żeby złapałem ją za rękę, mówię, tutaj pani trzyma łańcuch, położyłem jej rękę na łańcuchu, ona go zacisnęła, mówię, powoli kroki pani stawia, łapałem jej za buty, stawiałem ją na półkach skalnych te buty, żeby można ją zsunąć, żeby nie zleciała po prostu. I doprowadziłem ją do męża na dół, który miał złamaną nogę i tam mieli czekać po prostu na helikopter.
Mam nadzieję, że doczekali. Na pewno się doczekali. Jak to, co się stało na Giewoncie raptem 30 godzin temu, pamiętają inni świadkowie. Oto rozmowa nagrana przez naszą reporterkę Monikę Góralewską. Córka została na dole w Zakopanem, matka weszła na szczyt Giewontu i gdy uderzył piorun, przestraszona córka nie wiedziała, co się dzieje z matką.
Mama wysyłała mi z trasy zdjęcia. No tutaj o 12, że tam zostało 40 minut do Giewontu i 12:47. Już widać krzyż i gdzieś tam ludzie ustawiający.
Tam jest 10 minut chyba dojścia.
Jest pani na szczycie i?
No i zbieramy się do zejścia. Będąc na tym szczycie, stoimy w kolejce do tego zejścia, bo to zejście jest drugą stroną, ale też pojedynczo, osoba za osobą, musi się trzymać tych łańcuchów. Jak czekam w tej kolejce, no to następuje ten piorun. I wydawało mi się, że on trafił w ten krzyż albo gdzieś obok. Widziałam, jak na pana, który jest w kilkadziesiąt, który ma głowę kilkadziesiąt centymetrów niżej od mojej, lecą z góry kamienie. I to, jak on dostawał tymi kamieniami w głowę, to widziałam. A potem schodząc, widziałam ludzi, którzy przy tych łańcuchach leżą. Widziałam ludzi po prostu, którzy mieli porozdzierane ubrania. Jedna z pań po prostu była całkowicie, leżała nago. Ja nie wierzyłam.
Ale była przytomna, nieprzytomna?
Była przytomna. Zanim ja tam doszłam, to została ubrana, no, przykryta, czy jak to nazwać, przez kogoś. Wiedziałam, że to dziecko. Jakieś dziecko reanimowano. Wydawało mi się, że robią mu sztuczne oddychanie. Widziałam, że trzymają nogi do góry. Widziałam, że trudno mi, nie podchodziłam, ale tam było ze 4 czy 5 osób koło tego dziecka. Pomagałam takiemu jednemu panu opatrzyć rany, ponieważ szedł co krok, to jest czerwony ślad na kamieniach, na drodze. Podchodzę bliżej, a ten pan ma rozharatane całe spodnie z tyłu, odkryta cała noga i ta cała noga jest we krwi. I ja w życiu takiej rany nie widziałam. Ja się zastanawiałam, co trzeba zrobić, żeby takie coś mieć. Po prostu miał dziury w ciele.
Taki palec wchodził w dziurę. I to były dwie takie dziury.
Może minuty zadecydowały o tym, że pani żyje. Czy myślała pani o tym? Bo mogła być pani po prostu trochę niżej.
Tak, tak. Myślałam.
Właśnie otarła się pani o śmierć.
Tak. I myślę, że długo będę o tym myśleć. I myślę, że długo, bo to jest tak, jak pani mówi, to jest kwestia kilku minut, jak ja bym była na tych łańcuchach.
Macie świadomość, że w zasadzie otarliście się o śmierć?
Bardzo duże szczęście. Było blisko, ale na szczęście nasze rany nie były poważne. Ja mam tylko po prostu oparzone lekko udo oraz stopę po prostu, więc przeżycie jest straszne, widok jest okropny. Jeżeli kładłem się w nocy do łóżka, to po prostu widziałem twarze tych ludzi, jak wszyscy schodziliśmy i tych rannych osób, i tych, którym się starało pomóc. Wszędzie byli po prostu dookoła ludzie, ale przeżycie było straszne.
Rodzice się musieli niepokoić o was bardzo. Jak dzwoniliście do nich po tym wszystkim?
Tak. Ja schodziłem akurat ze swoimi rodzicami, akurat wszyscy byliśmy całą grupą na szczycie w 7 osób i to było naprawdę po prostu wielki szok i każdy starał się tam po prostu bezpiecznie zejść, a niektórzy właśnie panikowali, to wszyscy krzyczeli, żeby się uspokoić, iść powoli, nic już się nie gorszego nie stanie, że wszystko tutaj się ucisza.
Tam poniżej szczytu w schronisku na Dolinie Kondratowej, tam to musiało jeszcze też wyglądać koszmarnie, bo te wszystkie mniej połamane, mniej ranne osoby schodziły tam, to musiało wyglądać jak szpital po prostu taki
I w sumie dokładnie tak było, bo wszyscy, którzy nie mieli żadnych obrażeń, byli poproszeni, żeby wyszli i zrobili miejsce dla tych rannych i rannych co chwilę zwożono. To trwało naprawdę długo, długo, przyjeżdżali co chwilę nowe osoby i różne obrażenia. Mniejsze lub większe po prostu obrażenia, jakieś oparzenia albo uderzenia od kamieni i po prostu każdy wchodził tam do tego schroniska i był opatrywany przez lekarzy.
Dziękuję wam za pomoc, jakiej udzieliliście ludziom w potrzebie. Tragedia na Giewoncie dotknęła całe rodziny. W krakowskim szpitalu w Prokocimiu leży troje dzieci w ciężkim stanie. Rodzice jednego z nich nie mogą być przy łóżku swojego dziecka, bo sami są ranni i leżą w innej placówce. Nawet doświadczeni lekarze są zaskoczeni stanem zdrowia dzieci, które do nich trafiły.
Nigdy nie mieliśmy do czynienia z tego typu obrażeniami, z tego typu dziećmi po takiej tragedii, jaka się wydarzyła. Chłopiec został przyjęty na intensywną terapię, zaintubowany i jego stan jest ciężki. Pod wpływem wysokiej temperatury mu się zapaliły buty. Te oparzenia, które są na ciele, też wynikały z tego, że odzież, która była, się zapaliła. Dziewczynka ma trochę mniejszą powierzchnię oparzeń, ale oparzenie jest bardzo bolesne, bym powiedział. W związku z tym jest na takich środkach przeciwbólowych, żeby tego nie odczuwała. Rany były Głębokie, dotyczyły dużej powierzchni ciała. Zdziwiło mnie, że doszło do czegoś takiego i że tyle ludzi odniosło obrażenia, bo jest to sprawa wyjątkowa.
Tak masowej, jeśli chodzi o liczbę rannych, katastrofy w polskich górach jeszcze nie było. Czy służby ratownicze panów zdaniem stanęły na wysokości zadania?
Zdecydowanie wydaje mi się, że tak. Nie było takich zaangażowanych służb chyba nigdy w historii. Nie było tylu rannych, może było tylu zabitych, natomiast tak wielkiego zaangażowania. Stałem przy ulicach Zakopanego, kiedy policjanci stali w zasadzie co skrzyżowanie i przepuszczali ratowników, którzy cały czas jeździli na sygnale. Też śmigłowiec, który latał w warunkach bardzo, bardzo trudnych, wręcz skrajnie trudnych i tutaj wielkie, wielkie słowa uznania dla ratowników, dla pilotów, którzy naprawdę dokonali wręcz niemożliwego, że dostawali się tam i ratowali ludzi tak szybko.
Sierpień jest strasznym miesiącem, jeśli chodzi o Tatry, jeśli chodzi o liczbę turystów. Góry są zatłoczone, a jednocześnie jest bardzo dużo, bardzo dużo burz właśnie w tym miesiącu. Możemy się spodziewać podobnych tego typu tragedii?
W lipcu, w sierpniu mamy takie zjawiska pogodowe. Jednocześnie mamy ruch rzędu ponad 30 tysięcy osób dziennie na szlakach, więc bardzo ważne jest sprawdzanie prognozy pogody, kontrola tych warunków też w trakcie wycieczki, tak żeby unikać takich sytuacji, kiedy jesteśmy w miejscu, z którego trudno się wycofać, kiedy przychodzi coś gwałtownego.
No zwłaszcza jeżeli tylu ludzi jest po drodze i naprawdę trudno zrobić ten krok wstecz. Ostatnie pytanie do was. Czy to was odstraszyło od gór?
Pewnie. Myślę, że drugi raz nie wejdę.
Ale w ogóle nigdzie?
W ogóle, na żadną górę.
To też?
Myślę, że jeżeli chodzi o taki spacer, jak przez te doliny, tak, ale jakoś wyżej myślę, że też nie ma szans, żebym wchodził.
Jednak uraz pozostał. Ta straszna, bezprecedensowa katastrofa w bardzo brutalny sposób przypomniała nam wszystkim o sile żywiołów, o potędze natury. Uczy nas także pokory wobec gór, pokazuje konieczność podjęcia trudnej decyzji o zawróceniu ze szlaku nawet tuż przed szczytem, jeśli pogoda gwałtownie się pogarsza. To było specjalne wydanie Uwagi z Zakopanego. Do zobaczenia jutro o 19:45.